Spotkamy się z architektką, z projektantką wnętrz, która tym razem specjalizuje się w doborze oświetlenia. Zapraszam na program Z miłości do światła. Oliwia, ty jesteś projektantką szytą na miarę, tak można by powiedzieć, jeżeli chodzi o nasz program Z miłości do światła, bo zajmujesz się właśnie doborem oświetlenia. Powiedz mi, skąd taka konkretna specjalizacja?
Jest to taki temat, który z jednej strony chciałam, żeby mnie wyróżnił, drugi, żeby wpłynął pozytywnie na odbiór wnętrz przez moich klientów. Bardzo pozytywnie działa na nas światło, ono może nas zarówno stymulować, relaksować, wprowadzać dobry klimat, więc jest to taki aspekt, który jest dla mnie szczególnie istotny w projektowaniu wnętrz.
Ty zajmujesz się scenariuszami świetlnymi. To nam się pięknie łączy z koncepcją naszego programu, bo tutaj często też słyszymy niemal filmowe opowieści o życiu naszych bohaterów. To teraz powiedz mi, co to są konkretnie już te scenariusze świetlne?
To są takie różnego rodzaju sytuacje, które mogą nas spotkać w naszym własnym domu czy mieszkaniu. To naszą przestrzeń wykorzystujemy w różnych aspektach. Czasami na przykład przygotowujemy mieszkanie bądź dom na wizytę gości. Potrzebujemy dobrze przygotować naszą przestrzeń, którą chcemy zaprezentować gościom. W innych sytuacjach chcemy się zrelaksować, usiąść z lampką wina, obejrzeć jakiś film. Wtedy potrzebujemy takiego stonowanego światła. Ciepłe oświetlenie dobrze wpływa na relaks. Jasne oświetlenie z kolei będzie nas pobudzać, więc dobrze jest, jeśli stworzymy sobie różne warianty, które albo będą nas stymulować, albo wyciszać.
Czy to ma też znaczenie w kontekście rytmu naszej pracy, rytmu naszego dnia? Bo wiesz, każdy pracuje w innych warunkach. Są osoby pracujące w domu, są takie, które pracują poza domem. Czy to też trzeba wziąć pod uwagę?
Jak najbardziej. Zwróć uwagę na to, że rano mamy światło zimne. To jest światło, które nas pobudza. Światło słoneczne jest o poranku, jest światłem zimnym. Więc rano mamy dużo energii do działania. Później to światło się zmienia na coraz cieplejsze, aż wieczorem przechodzi w relaksujące, ciepłe światło. Jeśli na przykład potrzebujemy wieczorem popracować, usiąść do jakichś dokumentów, warto zastosować zimne oświetlenie, które będzie działało na nas stymulująco. Jeśli chcemy się zrelaksować, włączmy sobie ciepłą lampkę.
Czyli to światło ma znaczenie i powinno współgrać z porami dnia, pewnie też porami roku, bo natężenie światła jest różne.
Zgadza się. Jesienią i zimą nasze zapotrzebowanie na światło wzrasta, więc w związku z tym warto sobie dobrze oświetlić na ten czas pomieszczenia, w których przebywamy. Warto uzupełnić to światło, żebyśmy czuli się lepiej. Natomiast latem mamy dłuższe wieczory, więc też nasze zapotrzebowanie troszeczkę się obniża.
Gościem naszego odcinka był Piotrek, który jest influencerem, jest youtuberem, zajmuje się muzyką. Mówił o tych nowoczesnych formach oświetlenia, nieco nawet takiego, powiedziałabym, dekoracyjnego, jak chociażby światła LEDowe. Co ty myślisz o takich dodatkach? Czy to może być główne źródło światła, czy takie towarzyszące dodatkowe?
Ja bym potraktowała je jako opcję. Jest to fajny element do wprowadzenia takiej zabawy czy żartu we wnętrzu. Możemy sobie zmieniać nasze wnętrze w zależności jak potrzebujemy. Temperaturą barwową oświetlenia możemy również to światło zmieniać na cieplejsze, zimniejsze, więc jak najbardziej jest to dobre rozwiązanie, ale nie traktowałabym jako główne źródło światła.
Oliwia, znajdujemy się w salonie. To jest akurat taki salon w stylu bardzo klasycznym. Mamy piękne drewniane lite meble, dodatki w postaci olejnych obrazów. No i tak, tutaj nam się w tę koncepcję wpisuje takie dość klasyczne oświetlenie. Co myślisz o takim zestawieniu? Czy ty może byś zdecydowała się na inną opcję? Można by było to wnętrze przełamać innym rodzajem oświetlenia? Czy to, które jest tutaj obecnie, jest najlepszym możliwym?
To zależy. To zależy, dla kogo jest to wnętrze. Tutaj mamy takie rozwiązanie, w którym zarówno meble, jak i oświetlenie i kształt lamp, one ze sobą harmonizują. Jeśli właściciele tego wnętrza mają łagodne usposobienie, będą czuli się w tym dobrze. Gdyby ktoś był bardziej odważny, a chciałby zachować charakter tego wnętrza, może wybrać na przykład oświetlenie w stylu Modern Classic. Wtedy będziemy mieli kształty lamp nadal pasujące do wnętrza, ale one już będą w takim nowoczesnym wydaniu. To będzie się bardzo ze sobą ładnie łączyć.
A jakie są najczęstsze błędy, jeśli chodzi o dobór oświetlenia w salonie?
Na pewno fakt, że jest go za mało, jeśli mamy przestrzeń niedoświetloną, więc na to warto zwrócić uwagę, aby była odpowiednia ilość lumenów na metr kwadratowy. Kolor światła jest też bardzo istotny. Jeżeli mamy problemy z tym, żeby wybrać, jaki kolor oświetlenia będzie dobry dla naszego wnętrza, najlepiej wybrać kolor neutralny. Natomiast do ciepłych wnętrz poleca się też ciepłe oświetlenie. Pamiętajmy, że dobrze jest zrobić sobie różne źródła światła, po to, żeby można było je zestawiać w dowolny sposób, jak potrzebujemy w danej chwili.
A co w przypadku, kiedy pracujemy w domu i ten nasz salon staje się taką przestrzenią wielofunkcyjną, tak? Czyli z jednej strony miejsce przeznaczone na wypoczynek, jest stół jadalny, ale mamy też miejsce do pracy. Chyba wtedy też musimy odpowiednio zaplanować to nasze oświetlenie.
Jak najbardziej. Natomiast wtedy dobrze jest na przykład mieć lampę, która ma możliwość regulacji i intensywności świecenia oraz temperatury barwowej. Wtedy w zależności od potrzeb ustawimy sobie to oświetlenie tak, jak w danej chwili potrzebujemy.
Gdyby to był Twój salon, co byś zmieniła, jeśli chodzi o oświetlenie? Może jakieś inne abażury, inne lampy?
Jakiś bardziej ekstrawagancki pomysł?
Kształty lamp pozostawiłabym podobne, natomiast ja użyłabym materiałów nieco bardziej współczesnych. Być może szczotkowane złoto w tym kierunku.
Skoro mówisz o innych rodzajach lamp, to mam dla Ciebie propozycję. Zmienimy troszkę miejsce i porozmawiamy o lampie królowej odcinka, bo zawsze tradycją jest taki właśnie punkt naszego programu. Jestem bardzo ciekawa, co Ty powiesz na temat tej konkretnej lampy.
Zobaczmy.
Oliwia, przed nami szklana lampa, dość wyraźne, ciepłe światło. Co powiesz o tej formie?
Forma jak najbardziej klasyczna, elegancka i ponadczasowa. Świetnie sprawdzi się do wnętrz zarówno eleganckich, industrialnych i klasycznych. Mamy tutaj zastosowaną żarówkę edisonowską. Elementy złota na pewno ocieplą każde wnętrze oraz dodadzą troszeczkę blichtru. Fakt, że konstrukcja lampy jest wykończona w czerni, również spowoduje, że lampa świetnie sprawdzi się we wnętrzach industrialnych, dodając wnętrzu elegancji.
Czy to powinna być lampa, którą powiesimy w centralnym miejscu i będzie najbardziej zwracała na siebie uwagę jako jedna konkretna lampa? Czy możemy ją łączyć z podobnymi?
Nie łączyłabym lampy z innymi, ponieważ ma ona dość wyrazisty kształt. Tą lampę można zastosować jako pojedynczy element bądź kompozycję kilku tych samych lamp zawieszonych na przykład albo w rzędzie, albo jako kompozycja na różnej wysokości.
Jaki stół by się nam tutaj z tym ładnie łączył? Jakieś konkretne wskazania?
Do pojedynczej lampy zastosowałabym stół okrągły, natomiast do kompozycji w układzie podłużnym ewidentnie długi stół.
Czyli już wiemy, w jaki sposób tą lampę możemy w domu umieścić i gdzie będzie ona ozdobą. Bardzo Ci dziękuję za wszystkie wskazówki, które dziś pojawiły się w naszym programie, wskazówki dotyczące oświetlenia. Myślę, że nasi widzowie z nich z pewnością chętnie skorzystają. A Was zapraszam do oglądania kolejnego wydania programu Z miłości do światła. Porozmawiamy z człowiekiem, który żadnej pracy się nie boi i, co wydaje się dość nieprawdopodobne, w swoim CV ma ponad 160 zawodów. Czy to możliwe? Zapewniam, że tak. Do zobaczenia.